Pamiętacie, jak ostatnio wspominałem o tym, że Cat Goes Fishing, a raczej mod, na którym gram, nie dostaje już więcej aktualizacji i to jest finałowa wersja? No to witam was na nowej wersji, na której zostały dodane nowe ryby i nowe tereny. Najlepsze jest to, że nie mam pojęcia, gdzie szukać zarówno jednej, jak i drugiej, drugiej rzeczy, więc popłyniemy sobie po prostu na sam koniec i zobaczymy, czy coś tam się zmieniło, czy też nie. Tu jest oczywiście Problematicus. Pamiętajcie także, żeby na samym początku zostawić e, jakiegoś e, lajka pod tym filmem i subskrybujcie kanał, a raczej upewnijcie się, że subskrybujecie kanał, żeby was nie, przemi- <laughs> nie ominęły, nie przeminęły, nie ominęły was kolejne filmy. I czekaj, czemu mi się wydaje, że... Chwila. Czy ja popłynąłem o wiele, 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 wiele dalej niż powinienem? Czy ja już mam jakieś problemy i widzę rzeczy, których normalnie nie powinny, znaczy, które nie powinny się normalnie dziać? I czekajcie, bo ten smok... Okej, to dziwnie wyglądało, tak jakby ten smok chciał mnie zaatakować? Halo, smoku. Dziwne. Ej, ja jestem naprawdę już y, bardzo daleko. <laughs> Ten smok chyba, on nie może iść dalej. To jest chyba granica mapy. Ojeju, się przestraszyłem, nie wiem dlaczego. Mimo tego, że wiedziałem, że ten smok tutaj jest, to z jakiegoś powodu po prostu się e, mega, mega przestraszyłem. Tak, ten smok po prostu będzie sobie podróżował w jedną i w drugą stronę, także na samym początku zagłębimy się tutaj e, w to miejsce i sprawdzimy, czy coś doszło, czy pojawiły się jakieś nowe ryby. Mam oczywiście cały czas misję do wykonania, tylko no z tymi misjami jest tak, że nawet nie mam pojęcia, gdzie szukać dokładnie tych ryb, a katalogu, przypominam, nie pokazuję dlatego, że jak grałem na poprzednim modzie, to niektóre ryby są pokazane, że je złowiłem i co jest pokazany na przykład ich wygląd i tak dalej, mimo tego, że ich nigdy nie widziałem, więc wolę po prostu, wolałem to odpuścić i wolę wam tego nie pokazywać. Tego na pewno nie było, bo ja jestem bardzo, bardzo, bardzo daleko. Dobra, na pewno będę musiał iść z lewej strony i zobaczyć, co tutaj jest. A może ja tutaj wczoraj byłem, patrząc na to, że to jest Dodo, którego widzieliśmy już i spotkałem go i nawet go złapałem. E, o, tu jest kolejny Dodo. A może to jest po prostu jaskinia z Dodo i tego miejsca nie było? Nie wiem. <laughs> Mówię, ja mam taki problem, żeby rozróżnić teraz te jaskinie i e, naprawdę, mm, wiecie, sprawdzić, gdzie byłem czy nie. Nawet The Void? O, pustka. Odkryliśmy coś! Dobra, to tutaj mnie na sto procent nie było. Cześć! Oj, co to jest? Siema. Okej, jakaś mała rybka, tak? Po prostu zbłąkana, zbłąkana, mała, dziwna ryba. Tu jest jakaś kolejna, ale no, wyglądowo to one naprawdę dziwnie wyglądają. No nie, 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 nie podoba mi się wygląd tej ryby. Jak, zobaczcie na ten, na jej tył, tak jakoś, ja rozumiem, ona ma być smutna, albo coś w tym stylu. Dobra, wyciągniemy ją, zobaczymy w ogóle, ile ona kosztuje, ale odkryliśmy w takim razie kompletnie nowy biom, który nazywa się Void. I im dłużej patrzę na tę rybę, tym jestem bardziej w stanie powiedzieć, co mi się nie podoba. Płetwa, po prostu. Jakoś nie pasuje mi, e, nie pasują mi płetwy w tych rybach. Na przykład Dodo, jeszcze był tam Cyanide albo coś takiego. E, to... Oj, nie! Nie złapałem jej!
A, to w takim razie wracamy. No musiał się wydarzyć ten problem, nie? Musiało um, coś później tak, dobra. Idziemy do pustki, znowu zanurkujemy. Czy, czyli ta jaskinia i w ogóle wejście do tej jaskini jest na samym, samym końcu mapy, bo zobaczcie, że idealnie ja będę mógł się opuścić teraz y, na wejście do tego voidu i po lewej stronie, o widzicie, tutaj też coś jest. Więc trzeba będzie też to sprawdzić, a raczej rzucić okiem. O, tutaj widzę, że jakaś rybka była, ale wszystko, mm, wszystko w swoim czasie, chociaż no ja, ja ostatnio mówiłem, no, że powoli seria z Cat Goes Fishing się em, kończy, bo tam, wiecie, no zostało parę ryb do złapania i tak dalej. Nie ma co tego przerzuc- przedłużać, e, bo też czekają inne gierki, jak na przykład Sunken Land. Mam nadzieję, że widzieliście film właśnie z tej giery z Admirosem. Jutro będzie kolejny, tak mogę zapowiedzieć. E, oj! O nie, co ja zrobiłem? Okej, wszystko jest, wszystko jest pod kontrolą. A okazuje się, że cały czas mamy mnóstwo y, ryb do złapania i cały czas po prostu dochodzą nowe. Z tego co wiem, to też powstają kolejne polskie mody, y, które na przykład ma, y, dostałem jakąś wiadomość, że z jakimiś nowymi biomami coś tam ma być, że kompletnie ma inaczej to wygląda. Także mówię, to y, wydaje mi się, że troszeczkę ta scena moderska się ruszyła. Nawet nie troszeczkę, a nawet bardzo. Okej, co to jest? To, to wygląda. Okej, ty nie jesteś, mm, nie jesteś zainteresowana. Ja wiem, dlaczego nie jesteś zainteresowana, bo mam dużą przynętę i popełniłem błąd, więc schodzimy jeszcze głębiej. Jeszcze głębiej w pustkę. W sumie fajne by było to, jakby kolor na przykład się zmieniał. Chociaż z drugiej strony z czarnego na jaki mógłby się zmienić, nie? Ten kolor. I chyba tutaj nie ma takiej możliwości. O! Cześć! Co ty tutaj robisz? O, ej, ta ryba wygląda, jakby się zagubiła, serio. Chodź, chodź ze mną. <laughs> Ja ciebie uratuję. Nazwałbym ją Firestar. Dlaczego? Nie odpowiadam na takie pytania. <laughs> To, to jest najgłupsza ryba. Co ona, ona, ona naprawdę wygląda, jakby się totalnie tutaj zagubiła. Czyli odkryliśmy nowy teren z naprawdę bardzo dziwnymi rybami. O właśnie, zapomniałem oceniać też ryby. No to tej poprzedniej daję cztery na dziesięć. Ta się nazywała Fire Blast. A jak ja powiedziałem Firebolt? Ej, to byłem blisko. To w sumie e, całkiem spoko. Cyk, rzucimy sobie oczywiście tutaj e, ładnie i nurkujemy po raz kolejny. Powiem wam, że naprawdę długo zajmuje, żeby się wydostać e, z tej pustki i bardzo możliwe, że już jesteśmy tak daleko, że w tym miejscu e, mieszka Mangal, Manglaf, Mangal, Mangla... Ta ryba fioletowa, tak? <laughs> Wiadomo, o jaką chodzi. Bo jak zwijałem tutaj mm, właśnie tą rybkę, no to zauważyłem po lewej stronie, czekajcie, może za chwilę uda się to e, jakoś tutaj pokazać, że ona sobie tutaj mieszka. O właśnie, pod tym drzewkiem i...
Hmm. No powiem wam tak, musicie mi zaufać, że ona była gdzieś tutaj, w tym miejscu. A teraz jej... O, jest, dobra, jest, czyli je, widzicie, jednak nie okłamałem. Także ona sobie tutaj zamieszkała. Pewnie twórcy nie pomyśleli o tym, że ktoś kiedyś zrobi takiego moda, który tak rozszerzy tutaj y, grę, że będzie problem. Y, Okej, no czekajcie, bo muszę pomyśleć, w którą stronę mam iść, chyba w lewą tutaj, e, że ktoś zrobi takiego moda, który tak rozszerzy grę, że e, do tego miejsca będzie się po prostu dało dotrzeć, także wchodzimy z powrotem do pustki. Co to jest? Szczerze? To jest tak... Dobra. Kto cię tak skrzywdził? A ona ma kapelusz, ta ryba. Dobra, a ja, ja myślę, że jej głowa po prostu jakoś tak dziwnie wystaje, ale no nadal jest coś nie tak z tymi płetwami dolnymi. Ja nie, nie chcę, <laughs> wiecie, brzmieć jak jakiś hejter tutaj czy coś, bo yy, dużo ryb mi się podoba, ale te ostatnie, które łapię, no to wyglądają no bardzo, bardzo specyficznie. I co, milion dostanę? Nie, sto dwadzieścia Magikafin, okej, to jest magik po prostu, ryba magik, spoko. Teraz muszę wrócić do Voida i wyciągnąć tamtą rybę, która nie chciała chwycić przynęty. I zastanawiam się, co jest motywem przewodnim tej ryby, bo naprawdę wygląda, czekaj, Darkus ona się nazywa i ma takie dziwne cztery cośki. I szczerze, gdyby ktoś mi powiedział, że to jest jakaś figura albo coś, co powinno być w muzeum, to bym śmiało uwierzył, bo na pewno nie przyznałbym, znaczy nie powiedziałbym, że to jest ryba, ale jest e, złapana, więc to jest najważniejsze. Teraz z powrotem musimy zanurkować do Voida, ponieważ tam na pewno coś jeszcze na mnie czeka. Mam nadzieję, że jakaś ogromna giga ryba. Odejdź, kolego. Ja już z tobą nie chcę się bawić, ale fajnie, że, ym, że, że, że y, łapiemy po prostu wszystkie ryby jak leci i w końcu uda się uzupełnić ten właśnie wpis, y, wszystkie wpisy w katalogu. Tutaj w ogóle jakąś rybę widziałem, patrzcie. O, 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 czekaj. Widzisz to? Widzisz ten ogonek? Zastanawiam się, co to będzie i w jaki sposób ja mogę się tam dostać. No i udało się dostać do jaskini, także mamy one heada. sto trzydzieści pięć tysięcy ten one head jest em, warty. I powiem wam, że naprawdę fajnie wygląda, derpowato, daję mu siedem i pół na dziesięć, ok? siedem i pół e, dostanie ta ryba, no niestety znowu kolejny problem, że zacząłem cofać łódkę. Ech, mimo tego, że wiem, jak to działa i wiem, jak się łapie te ryby, to raz na jakiś czas właśnie popełniam takie głupie błędy, że aż no trudno to jakkolwiek, wiecie, wytłumaczyć. Także lecimy z powrotem do tej jaskini. A nie, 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 to jest gdzieś tutaj po prawej stronie. Tej ryby raczej nie muszę łapać, bo e, będę miał mm, z nią wpis w Pokédexie. No ale sami widzicie, że różnica pod, pod względem wyglądów na przykład tego One Heada, a tego Darkusa, którego przed chwilą łapałem, no jest znaczna, nie? Nawet jeżeli chcesz podchodzić do wszystkiego mega pozytywnie i mega fajnie, to kurde, tak nie trudno zauważyć, że troszeczkę pod względem wyglądu yy, te ryby się różnią. I zastanawiam się teraz, czy to jest roślina, czy to jest po prostu jakaś miska z pałeczkami i powiedzmy jakimś ramenem. Tu w ogóle jest jakaś ryba. Uuu, dobra, ona jest większa trochę. Oj, ale dobra, walczy. Bardzo walczy i kurde, może, czekaj, a może ja jej pozwolę? Ty, co, co to jest tutaj na dole? I to wygląda, to wygląda jak hot dog, ale raczej to nie jest hot dog. Tutaj są jakieś dziwne, <laughs> dziwne te ryby. A, ona w ogóle zrezygnowała. O nie, wyrwała mi się. Dobra, czyli w pustce są dziwne ryby. Ty, tyle mam do powiedzenia. Te, no, tamta, tamta bardzo, bardzo specyficznie wyglądała. Na pewno tutaj za chwilę wrócę. Tylko przy okazji, jak wiecie, już wracamy, to możemy sobie sprawdzić, czy nie ominęły mnie jakieś ryby. Tu są oczywiście dodo, tutaj jest, tak, tu jest kolejny dodo, no i tu jest miejsce, z którego mm, zaczynałem, więc raczej e, spróbujemy po prostu raz jeszcze i zobaczcie, kto tutaj jest. O, zatrzymał się i czeka sobie. Dobra, próbujemy, bo czeka mnie długa droga. No i za drugim razem mi się udało. Ta ryba nazywa się Sensei Fin. To dlatego mi się wydawało, że tam jest jakiś ramen, jakaś zupka chińska albo coś takiego. Pół miliona w ogóle kosztuje, ale ta cena jest zasadna, ponieważ naprawdę musiałem się z nim e, troszkę pomęczyć i walczył, cały czas walczył praktycznie. O, w ogóle jest noc, nawet nie zwróciłem na to uwagi. E, ty się chowaj tutaj do, mm, do swojej dziury, czyli tam mamy powiedzmy ryby jedzeniowe. Jeżeli mamy... Czekajcie, a może ta ryba, która powiedziałem, że taka głupia, taka cienka, to tak naprawdę jest parówka, hot dog taki. No bo w sumie to ona trochę wygląda jak parówka, a może, o, ty jesteś teraz zainteresowana, dobra. Może właśnie w taki sposób trzeba było ją złapać, że wiecie, to jest hot dog, a tutaj mamy parówkę. W sumie to by było całkiem fajne. Zastanawiam się, czy przypadkowo właśnie udało mi się znaleźć em, właśnie metodę na złapanie tej ryby, bo nawet nie próbowałem jej wcześniej. No i widzicie, że bardzo, bardzo opornie to idzie. E, no, nazwałbym ją na pewno hot dog. Ona w ogóle wygląda, jakby płakała trochę, ale tu rozumiem, że jest po prostu taki jakby ketchup rozmazany. Tutaj też mamy jej oko, które też jest troszeczkę rozmazane. No, pod względem wyglądu jest spoko i ta poprzednia też e, mi się bardzo, ta Sensei Fin e, też była bardzo dobra, więc więcej takich ryb właśnie, a mniej tych Elite Darken, nie, Draken, tej wiecie, która miała cztery dziwne kolorki i zastanawiałem się, o co z nią chodzi. Chyba że w tym biomie pustki właśnie o to chodzi, że ryby są tam tak zmutowane, że nie przypominają niczego, co widzieliśmy wcześniej. Tak, hot dogus, sto dwadzieścia trzy tysiące. Okej, podoba mi się to, w którą stronę to y, teraz poszło z tymi dwoma ostatnimi rybkami. Mamy już milion. Ale wiecie co, wydaje mi się, że coś tam jeszcze na mnie czeka, chociaż na dobrą sprawę możliwe, że złapałem na przykład już wszystkie ryby z tego update'u. Okej, mamy trochę tych um, wulkanów, ale czy coś jeszcze na mnie tutaj będzie czekało? Czerwony kryształ. Dobra, czyli mamy różne kolory kryształów. O, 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 o. To jest coś dziwnego. Czy nie, nie wiem, czy chcę to łapać. Czekaj, co, co, co?
To jest burak? <laughs> Nie. Ketchup? Yy, zielone, że wiecie, jakaś roślinka. O, okej. Powalcz, powalcz, za chwilę się powinnaś zmęczyć. Widzę, że w troszeczkę złym miejscu jest hitbox, chyba że ona ma tutaj jakieś takie coś wystające, ale wiadomo, haczyk powinna chwycić w tym miejscu, ale to jest mod, więc mm, nie czepiamy się takich rzeczy. Jeszcze przy okazji możemy sobie rzucić okiem. Okej, to jest dokładnie ta sama ryba, tutaj też jest dokładnie ta sama ryba, czyli wygląda na to, że z tą rybą będziemy mieli całego Voida sprawdzonego. No i czy to będzie ryba ketchupowa i... A, truskawka! <laughs> Półtora miliona, ale no łapałem ją dziesięć minut. No, dziesięć <laughs> minut próbowałem wyciągnąć tą rybę, miałem takie problemy, ale udało się w końcu to zrobić. Ojejku. Byłem już przekonany, że... Czekaj, a jeżeli wezmę sobie cyk, rzucenie, no to jak widzicie wraca mm, ten jegomość i teoretycznie powinienem już kończyć odcinek, ale powiem wam tak, jeszcze jeden ostatni rzut, tutaj bardziej e, z lewej strony, chcę zobaczyć, czy coś zostało dodane, bo brakuje mi takiej, wiecie, takiej ryby, bu, takiej potężnej, e, czegoś, czego jeszcze nie widzieliśmy. Fajny w sumie motyw z tymi e, void mm, rybami i im dłużej jakby, wiecie, łapałem te ryby, to tym bardziej e, mi się podobały, bo na początku właśnie te takie, które złapałem, te e, takie dwie czarne ryby, no to one wyglądały dziwnie, nie? Ale później było tylko, yy, tylko lepiej, więc to jest najważniejsze. A, ja tutaj chyba już byłem i musimy iść z lewej strony, tylko bardzo możliwe, że tutaj też byłem? O, co to? What? Ona wygląda jak ryba ananas. Da, tak bym ją nazwał. Anan... <laughs> Bo sorry, jesteśmy cały czas, wiecie, przy owocach i tak dalej. No jest zaśliniona, jakby była też taka, taka yy, głupia trochę, ale no zobaczymy, czy yy, taki był pomysł na tą rybę. Ona też, jak widzicie, była mm, gdzieś tam, yy, gdzieś tam, gdzieś tam przy końcu mapy, chociaż bardzo możliwe, że na przykład ona jest z poprzedniej aktualizacji, bo wydaje mi się, że w tej aktualizacji doszło to, co widzieliśmy po prawej stronie, nie? Czyli ta ogromna jaskinia, ten void i tak dalej, i tak dalej. A ta ryba, no zobaczymy, ile jest warta i jak się nazywa. Aha, to jest po prostu głupia ryba, dumb fish. dwieście pięćdziesiąt tysięcy, no za taką głupią rybę to ja naprawdę z przyjemnością wezmę te dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Tutaj w ogóle coś jest na dole, ale nie, dobra, to jest ryba, którą już e, łapaliśmy, więc oczywiście wpisy troszeczkę nam się uzupełniły. Tu mamy niby sto procent, tutaj dziewięćdziesiąt dwa, dziewięćdziesiąt sześć i dziewięćdziesiąt, ale tak jak mówiłem, niektóre ryby, których nie złapałem, pokazuje mi się, że są złapane, więc nie bierzcie e, tego dosłownie tak jak jest i sprzedajemy. Pyk! trzy miliony, okej, dwadzieścia jeden milionów, także dzisiaj udało się dość mocno zarobić kaskę. Pamiętajcie, żeby zostawić lajka, jeżeli film wam się spodobał. Widzimy się jutro i obczajcie koniecznie jeszcze, jeżeli tego nie oglądaliście, pierwszy odcinek Sunken Land, Sunken Land, bo jutro pojawi się drugi.